Dzień dobry, właśnie minęła godzina dziewiąta. Godzina dziewiąta, dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z tej strony Aleksandra Fiddler, wasz tłumacz przysięgły, nauczyciel języka angielskiego, no i oczywiście korespondentka i reporterka wiadomości śniadaniowych i jak zwykle w piątki nadaję dla was wiadomości śniadaniowe, czyli wiadomości dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii. Dzień dobry, witam was serdecznie w ten piątek, piąteczek, piątunio. Nie wiem jak u was, ale u mnie jakoś tak szaro, buro za oknem. Dzisiaj ten dzień jakoś nie zachęca w ogóle do niczego, więc musimy się tutaj trochę naenergetyzować, trochę pozytywnych wiadomości, żeby, żeby dobrze wkroczyć w weekend. Kochani, a ja zacznę od takich prywatnych newsów. Wyobraźcie sobie, że ja miałam wczoraj, ja miałam wczoraj rocznicę. No kto zgadnie, kto zgadnie? Wczoraj mi stuknęła okrągła rocznica pobytu w Wielkiej Brytanii. Dużo, duża to jest liczba, bo przecież od pięciu i pół roku prowadzę wiadomości. Kto zgadnie, ile lat wczoraj, dziewiątego października, mi stuknęło pobytu w Wielkiej Brytanii? Jest to bardzo, bardzo duża, okrągła rocznica. Dajcie znać, kochani. Witam Was Gosię, Teresę, Marzenę, Monikę, Kasię, Gosię, Agę, Iwonę, Halinę, Monikę. Monika strzela pierwszy, Monika dwadzieścia pięć, blisko, ale nie, ale Zuzanna wygrywa. Dla Ciebie wędruje medal dwadzieścia <laughs> lat, nie trzydzieści, kochani, dwadzieścia. Dziewczyny, dziewczyny dostajecie medale ode mnie. Dokładnie, minęło mi wczoraj dwadzieścia lat pobytu w Wielkiej Brytanii, także hu, hu. I pięć, pięć i pół roku nadawania wiadomości. No więc to jest taki mój pierwszy, mój pierwszy news, a drugi news, słuchajcie, zawaliła mi się szafa. Także dzisiaj nie miałam jak wygrzebać spod po prostu sterty moich wszystkich sukienek, bo ja mam chyba dwieście sukienek. Złamał mi się drążek, który był w szafie i te wszystkie sukienki po prostu leżą i czekam na następny drążek. Także gdyby wam się jakieś różne niepowodzenia przytrafiły, to pomyślcie sobie, że u mnie cała szafa, <laughs> wszystkie moje sukienki leżą i nie można się dogrzebać do nich, ponieważ mi się urwał drążek. No więc, no więc tak, dobra, no więc zaczynamy, zaczynamy od wiadomości. Mam nadzieję, że się już zebraliście. Kochani, zaczynamy od wody. Zaczynamy od wody, bo to jest coś, co mrozi <laughs> wodę w żyłach. Mrozi wodę w żyłach. Jak wiecie, bardzo wiele z nas dostało w ostatnim roku przynajmniej bardzo duże podwyżki za wodę. Niektórzy mówią o wzrostach o dwadzieścia procent, niektórzy mówią o wzrostach o trzydzieści procent, inni mówią, że prawie sto procent taki realny rachunek za wodę wzrósł w ciągu ostatniego roku. I tutaj kwestia wody na pewno nie ucieknie, kwestia wody na pewno nie zejdzie nam, nie zejdzie nam z, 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 cały czas będzie na tapecie, ponieważ cała infrastruktura wodna Wielkiej Brytanii jest po prostu, krótko mówiąc, przestarzała. Przestarzałe rury, przestarzałe kanały odpływowe, ścieki. Skutkuje to tym, że albo te rury pękają, wiele, wiele rur, na przykład u mnie, jest wykonanych nie z plastiku, nie z metalu, tylko są wykonane z gliny, z takie gliniane, no nie wiem, co to jest, jakaś taka kamionka, coś takiego, no więc jest to normalne, że przez napór ziemi te, te rury po prostu się załamują i trzeba to ratować. Bardzo wiele razy widziałam gdzieś lecącą wodę lejącą się miesiącami i nikt na to nie reagował. Sami wiecie, jak to jest. Dodatkowo wypuszczanie ścieków nieoczyszczonych nawet w najmniejszym stopniu, czyli po prostu z naszych toalet, bez żadnego filtra, bez żadnej oczyszczalni ścieki są w bardzo dużej mierze wypuszczane po prostu do rzek i do mórz. I firmy mogą to robić w jakimś tam stopniu, a jeżeli przekroczą te, te dozwolone ilości litrów ścieków wypuszczanych do, do rzek i do mórz, no to płacą jakąś tam karę, która nie jest zbytnio dla nich straszna. Więc cały ten system wymaga absolutnie ogromnej inwestycji, wymaga zmiany tej infrastruktury. No i jak myślicie, kto na to zapłaci? No odbiorcy wody. Dlatego pięć firm wodociągowych, oprócz tych podwyżek, które mają zagwarantowane, bo, bo cały ten rynek reguluje taki regulator, który nazywa się Ofwat i ten Ofwat pozwala im na przykład do pięciu procent rocznie podwyżać, podwyższać ceny. Natomiast pięć firm, Anglian, Northumbrian, Southern, Wessex i South East, tam jeszcze się próbowało Thames Water do tego dobić, ale trochę zrezygnowało. Natomiast to i tak wystarczy, bo te pięć firm obsługuje aż piętnaście milionów ludzi. One chcą, żeby te podwyżki były większe, żeby regulator im pozwolił na, na podwyższenie cen, ponieważ mają niecierpiące zwłoki naprawy infrastruktury. Więc kochani, liczcie się z tym, że temat wody nie zniknie, temat wody i podwyżek za wodę będzie cały czas na, no, na naszych głowach, no bo wiem, że gdzieś nie płacicie za wodę, chyba w Walii nie płacicie za wodę, w Szkocji chyba, nie wiem, nie umiem powiedzieć, bo ja mieszkam w Anglii, u nas płaci się za wodę ogromne pieniądze i ci, którzy płacą za wodę, ci, którzy mają liczniki, nie są na jakimś ryczałcie, to na pewno odczują te podwyżki. Także nic dobrego, jeżeli chodzi o wodę. Co piszecie? Kto, kto mówi? Magdalena mówi, że ostatnio w ciągu tygodnia cztery rury pękły. Ogromne problemy, pozostawieni bez wody na kilka dni, punkty z wodą pod alimenty. No, no, no tak to jest. Wcale to nie wygląda dobrze, bo trzeba by chyba rozkopać cały kraj, żeby te rury wymienić, bo po prostu ważniejsze było dla <clears throat> firm wodociągowych liczenie zysków. Co tu dużo mówić, między innymi wypłacanie, wypłacanie sobie dywidend od zysku dla akcjonariuszy, dla szefów, które mówimy o milionach, to nie było jakieś sto tysięcy funtów bonusa, tylko mówimy o milionach wypłacanych szefom firm wodociągowych, natomiast na inwestycje już tych pieniędzy nie było, więc no tutaj sytuacja trudna. Joanna mówi, że w Szkocji wliczana jest council tax. Monika mówi, że w Walii też płacimy za wodę. To gdzie się nie płaci za wodę? Dajcie znać. Dobra, no to jedziemy, czyli wodę mamy załatwioną. Kolejny nasz temat, kolejny nasz temat, słuchajcie, smutna sprawa, smutna sprawa, ponieważ mówiliśmy już chyba dwa czy trzy tygodnie temu o poszukiwaniach zaginionej Polki, która zaginęła ponad dwadzieścia lat temu w Leicester. Małgorzata Wnuczek, która była widziana ostatni raz, jak wchodziła do autobusu w Peter Jackson Logistics na ulicy Sunningdale w Brownstone Firth. Kto, kto mieszka w Leicester, to wie, gdzie to jest. Miała jechać do centrum miasta Leicester, było to w środę trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące szóstego roku, więc no, około dwudziestu lat temu. Już kilka, kilkukrotnie te poszukiwania Małgorzaty były wznawiane i nie przyniosły żadnego skutku. Natomiast teraz znowu wznowiono te poszukiwania, jakieś dwa czy trzy tygodnie temu i znaleziono szczątki ludzkie. Policja przeszukiwała takie nieużytki w, w Leicester, zaraz koło ulicy Watkin Road, na, tam koło Great Central Way w Leicester. Znaleziono szczątki ludzkie, natomiast do tej pory nie jest to potwierdzone, czy to są na sto procent szczątki Małgorzaty Wnuczek, natomiast policja poinformowała o tym oficjalnie, więc jest tutaj możliwość taka i powiedziała, że wspiera rodzinę Małgorzaty, ponieważ jest to dla nich bardzo trudny czas. Policja cały czas apeluje o to, że jeżeli ktoś ma jakieś informacje, a zawsze ktoś ma jakieś informacje, o kontakt z policją w Leicester. Także kochani, przekazuję ten, ten, ten apel. Smutna sprawa, pani Małgorzata od dwudziestu lat zaginiona, a teraz znaleziono um, szczątki, które, tak jak mówię, nie jest potwierdzone, czy należą do niej, wkrótce się dowiemy. Dobrze, no więc kochani, to jest, to jest nasz drugi temat. Trzeci temat, mam dla Was zagadkę. Druga zagadka dzisiaj. Co oznacza liczba dwadzieścia sześć? No i teraz tutaj puśćcie wodze fantazji. Co może oznaczać? Dla ułatwienia dodam, że chodzi tutaj o um, politykę. Politykę związaną z największymi problemami tego kraju obecnymi. Co to znaczy liczba dwadzieścia sześć? Co to ona może być? Jaki to jest sukces? Jaki to jest kamień milowy, te dwadzieścia sześć? Kto wie?
Co to może oznaczać? No wy zgadujcie, a ja zacznę, a ja zacznę mówić. No więc e, już kiedyś były plany zarządu konserwatystów, żeby tych nielegalnych imigrantów, którzy przyjeżdżają do Wielkiej Brytanii, na początku wszystkich, potem tych, którzy dostali odmowę tych wniosków o azyl, żeby ich wysyłać do Ruandy. Ruanda, kraj, kraj afrykański, który, w który Wielka Brytania zainwestowała ogromne miliony, żeby przygotować te miejsca pracy, żeby zapłacić Ruandzie za to, żeby przyjmowała tych no, nieskutecznych azylantów. No i wszystko wyglądało pięknie, ale róż, z różnych powodów, na przykład prawa człowieka i tak dalej, i tak dalej, ten plan w ogóle nie wypalił, czyli nikt nie chciał do Ruandy wyjeżdżać, mimo że rząd twierdził, że jest to bezpieczny kraj i tam można uciec od tych rzeczy, których się ucieka w swoim kraju, czyli w Ruandzie można zdobyć ten, ten, to, to bezpieczeństwo, a nie w Wielkiej Brytanii. Kolejnym planem teraz od niedawna jest pan wchodzi, pan wychodzi, czyli wymiana jeden za jeden, sztuka za sztukę z Francją. No i <laughs> teraz zobaczmy, zobaczmy ile tutaj macie. A wszyscy, wszyscy wiedzą. Mija pisze dwadzieścia sześć nowych płci. Nie, nie zgadłaś. dwadzieścia sześć to moja ulubiona liczba, pisze Kat. dwudziestu sześciu emigrantów zostało wysłanych do Francji, pisze Karina, Natalia, Rad, Radek mówi, że numer mieszkania. No to przyjdziemy teraz do ciebie, Radek, jak mieszkasz pod dwadzieścia sześć. Osoby deportowane, Brexit, co jeszcze? No wiecie, wiecie, dokładnie. Taki sukces, taki sukces odniosła Wielka Brytania w wymianie jeden za jeden, czyli w tej chwili zostało wysłanych dwudziestu sześciu nielegalnych azylantów, imigrantów do Francji. Oczywiście za te dwadzieścia sześć dostaniemy dwudziestu sześciu innych, którzy, nazwijmy to, bardziej pasują, czyli mają jakieś związki z tym krajem, mają jakąś rodzinę, mają jakieś więzy, którzy bardziej, że tak powiem, tutaj są w stanie się zaklimatyzować. Także to nie jest tak, że ubyło, tylko po prostu wymieniliśmy z Francją dwadzieścia sześć. Natomiast w tym czasie, kiedy te, ten, ten cały pomysł wszedł w życie, do Wielkiej Brytanii nielegalnie na łodziach, na, na dmuchanych łodziach przybyło dziesięć tysięcy nowych osób, które no gdzieś po prostu zostały umieszczone znowu w hotelach. Także te dwadzieścia sześć osób brzmi trochę groteskowo w obliczu tych dziesięciu tysięcy, które, które przybyły i które no po prostu wpadają w ten system azylu, które będą czekać znowu miesiącami, być może latami na rozpatrzenie ich wniosków o azyl, a w tym czasie na, na pewno będą musieli w jakiś sposób zamieszkiwać i, i rząd będzie im pomagał. Także taka sprawa. Tutaj rząd Partii Pracy mówi, że jest to sukces. No i rzeczywiście no jest to sukces na tyle, że coś się ruszyło, ale skala tego, tego rozwiązania na pewno nie jest adekwatna do tego, ile osób przybywa. Rząd twierdzi, że to, że zaczęliśmy odsyłać tych azylantów do Francji, to będzie znak dla gangów przemytników, że w Wielkiej Brytanii takie numery nie przejdą. Ja tego, ja tego po prostu nie widzę. Wydaje mi się, że, że te, te, te osoby, które zajmują się przerzucaniem tych emigrantów, to po prostu grają rządowi na nosie. Także nie widzę jakoś tego tutaj. Także macie liczbę dwadzieścia sześć, sukces, tyle osób odesłano samolotami na wymianę innych azylantów z Francji. No i na tym, na tym jakby, na tej fali powiedzmy również o konferencji Torysów, o konferencji Partii, Partii Konserwatywnej, która odbyła się w tym tygodniu. E, oczywiście temat imigracji był na, na pierwszym miejscu, najważniejszy priorytet rządu. E, I nowa liderka, no już nie taka nowa, ale, ale liderka Partii Konserwatywnej Kemi Badenoch powiedziała oczywiście, że Wielka Brytania będzie odsyłać nielegalnych imigrantów i jeżeli Partia Konserwatywna dojdzie do władzy, to będzie rocznie odsyłać sto pięćdziesiąt tysięcy. Przypominam również, że Partia Konserwatywna właściwie ponad pięćdziesiąt jej członków, pięćdziesiąt procent jej członków jest za tym, żeby Wielka Brytania w ogóle wyszła, z, przestała być sygnatariuszem Karty Praw Człowieka, bo to właśnie Karta Praw Człowieka zmusza, że tak powiem, prawnie Wielką Brytanię do tego, żeby tych azylantów przyjmować, ile by ich nie przybyło, to po prostu przyjmować na podstawie po prostu praw człowieka i dbania o ich interes i ich prawa wynikające z Karty Człowieka. Więc zobaczymy, co to będzie. Do wyborów jest jeszcze bardzo długo. Ja nie wiem, dlaczego nagle zaczęła się ta kampania, dlaczego już wszyscy się przygotowują do kampanii, ponieważ jest to oczywiste, że Partia Konserwatywna na tej konferencji próbowała znowu określić jakiś kierunek i zdobyć z powrotem te utracone głosy wyborców, ponieważ Partia Reform cztery lata przed <laughs> wyborami już się uaktywniła, zdobywa to poparcie właśnie osób niezadowolonych z tej nielegalnej imigracji. No i Partia Konserwatywna trochę się podpina pod ten trend, no bo traci wyborców, ale nie tylko wyborców. Partia Konserwatywna nawet w czasie trwania tej konferencji utraciła paru członków i to nie takich zwykłych członków, którzy byli członkami partii, tylko członków, którzy byli już na jakichś stanowiskach politycznych, a mianowicie takich samorządowych działaczy, w, jeżeli, jeżeli chodzi o różne miasta. I teraz jakie to są liczby? W, podczas konferencji, chyba w czasie trzeciego dnia konferencji partia, z Partii Konserwatywnej, czyli od Torysów do Partii Reform Nigela Farage'a odeszło dwudziestu członków, którzy akurat wszyscy byli samorządowcami, działaczami radnymi, nazwijmy to, w różnych miastach.
Dodatkowo jeszcze wcześniej, od marca, ośmiu z nich przeszło do Reform, natomiast w zeszłym roku siedmiu, więc to już w sumie mamy trzydzieści pięć, plus jeden minister, Danny Kruger, który wcześniej przerzucił się do partii Reform. No i Kemi, Kemi Badenoch powiedziała, że po prostu tracimy zbędny bagaż, tracimy zbędny balast, tak to musiało być i stwierdziła, że posłowie, nie posłowie, tylko radni przeskakują do partii Reform tylko dlatego, że partia Reform dobrze sobie radzi w sondażach. Nie wzięła pod uwagę tego, że być może coś jednak złego dzieje się w partii konserwatywnej i ludzie dążą do jakichś innych celów, więc, więc tak to jest. Natomiast akcent polski pojawił się również na konferencji Partii Konserwatywnej. Kemi Badenoch powiedziała, że Wielka Brytania jest w stagnacji. Jest to prawda, nie jest to nic wesołego ani nic dobrego. Wielka Brytania w stagnacji, ten rozwój wcale nie, nie ma jakiegoś dużego tempa, a za przykład podała Polskę. Powiedziała, że w Polsce ten wzrost gospodarczy jest dwu, dwukrotnie większy niż w Wielkiej Brytanii i Polska tutaj jako przykład. Także macie tutaj dobrą wiadomość, dla, do, Polska została doceniona i to, jak wspaniałym narodem są Polacy, jak ciężko pracują, jaką mają etykę pracy, no i musi to wreszcie zaprocentować. Także taki akcent polski na konferencji torysów. Dobrze, no więc to jest to, jest to, czyli um, kolejna, kolejna krótka wiadomość to gang telefo- telefoniczny. Już mówiłam Wam o tym wcześniej, pisaliśmy o tym artykuł. Policja w tym tygodniu rozbiła gang wyrywaczy telefonów. W, w Londynie w ostatnim czasie, szczególnie w ciągu ostatniego roku, doszło do niewiarygodnego wzrostu przestępstw polegających na podjeżdżaniu na skuterach, hulajnogach, elektrycznych rowerach albo nawet podbieganiu do ludzi, którzy mówią przez telefon i po prostu bezczelnego wyrywania im tego telefonu z ręki i uciekania. No i teraz nikt normalny nie jest w stanie dogonić takiego młodzika, na, albo nawet jeżeli on biegnie, nawet jeżeli jest na skuterze, na rowerze, na jakimś motorze, nikt nie jest w stanie tego, tego zrobić. Zresztą nawet jakby dogonił takiego, takiego złodzieja, to co zrobi? Będzie się z nim bił. Także każdy po prostu się poddaje, no i wyrywają telefon i tyle. A żeby wam powiedzieć, jakie to są liczby, w dwudziestym roku, czyli pięć lat temu, było dwadzieścia osiem tysięcy przypadków takich kradzieży telefonów. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, bo mam dane z, tylko z dwudziestego czwartego roku, było ich aż osiemdziesiąt tysięcy. Natomiast szkoda, że nie ma danych z dwudziestego piątego roku, bo ta liczba byłaby dużo, dużo większa.
Okazało się, że ktoś w jakiś sposób udało mu się namierzyć ten telefon swój, ukradziony, gdzieś w jakimś magazynie koło lotniska Heathrow i w ten sposób po nitce do kłębka policja doszła do tego magazynu, przeszukała, potem była cała operacja, po nitce do kłębka znalazła dwóch Afgańczyków w wieku około, około trzydziestu lat, którzy organizowali cały ten proceder. W to zaangażowanych było jeszcze kilkadziesiąt innych osób, część z nich została aresztowana. Okazuje się, że te telefony były wyrywane w Londynie po to, żeby ta osoba, która wyrwie taki telefon, dostaje około trzysta funtów, więc bardzo dużo jak za taką usługę. Natomiast te telefony były wysyłane najprawdopodobniej do Chin, gdzie takie urządzenie, szczególnie iPhone, czyli produkty Apple'a, osiągały nawet do czterech tysięcy funtów, więc opłacało się, jeżeli w takiej cenie te iPhony się w Chinach sprzedawały. Podobno jest więcej patroli, podobno jest jakaś walka z tym, przynajmniej Sadiq Khan, mer Londynu, zapowiada walkę z kradzieżami telefonów, a wy, kochani, przynajmniej jeżeli jesteście w turystycznych miejscach w Londynie, jeżeli jesteście w miejscach właśnie takich, gdzie jest dużo turystów, duży tłum, starajcie się nie rozmawiać przez telefon, bo nigdy nie wiadomo, kiedy może ktoś podjechać na skuterze i po prostu wam go wyrwać. No i nasz ostatni temat. Ostatni temat, właściwie najbardziej przedziwna historia kilku lat, w którą zaangażowana jest Polka, Julia W. Nie podaję nazwiska, ponieważ mój program dociera do takich krajów, gdzie tego nazwiska podawać nie można. Julia W. oskarżona o nękanie razem ze współoskarżoną Brytyjką, właściwie Walijką. Jaka to jest historia? Już myślę, że około trzech czterech lat temu Julia W., jeszcze będąc w Polsce, zaczęła podawać się za zaginioną Madeleine McCann. Jak wiecie, Madeleine zaginęła osiemnaście lat temu w Portugalii, po prostu została porwana ze swojego łóżka. Teorii spiskowych na ten temat jest mnóstwo. Nie chcę tutaj się zagłębiać w te, te teorie. Natomiast, natomiast rodzina McCannów od wielu, wielu lat, kilkunastu lat żyje w ogromnym stresie i szuka, poszukiwania Madeleine właściwie na całym świecie były znane. Więc sprawa jest na pewno głośna. Julia zaczęła podawać się za zaginioną Madeleine McCann. Jako dowody podawała takie szczególne znamie na tęczówce oka, które miałoby, które, które również miała Madeleine. Natomiast z tego, co ja rozumiem, to ona przeszła badania D N A sam swoje i okazało się, że jest pochodzenia europejskiego, czyli z Europy Wschodniej, czyli tak by wypadało, że jest urodzona w Polsce. Czyli mimo że państwo McCann nie poddali się takim testom porównujących z nią, to jej własne wyniki badania D N A wykazały, że ona nie pochodzi z tych rejonów tutaj w Wielkiej Brytanii, tylko jest z Polski. Więc jakby w związku z tym według ekspertów te badania D N A samej Julii W. potwierdzają, że ona nie może fizycznie ze względu na D N A być córką McCannów, czyli nie może być Madeleine. To nie przeszkadzało Julii za, takiej, założyć daleko za, za um, krojonej kampanii właśnie kontaktu, prób kontaktu z McCannami. Obejmowało to różnego rodzaju komunikacje, czyli es em esy, maile, listy, nawet przyjechała pod dom i znalazła sojuszniczkę w sześćdziesięciojednoletniej Karen Sprague, która popierała ją, odbierała ją z lotniska i wierzyła w to, że Julia rzeczywiście jest zaginioną Madeleine McCann. Zresztą z tego, co wynika nawet z tego procesu, to Julia również wierzy nadal, że jest zaginioną Madeleine McCann. Więc tutaj sprawa jest bardzo trudna, no bo to nie jest tak, że ona nie wierzy i specjalnie ich nęka, tylko wierzy. To, czy ma podstawę do wierzenia, to już jest inna sprawa. Natomiast ona wydaje się, że wierzy, ponieważ podczas procesu wyszły bardzo duże, bardzo dużo różnych nowych faktów. Zeznawała matka Madeleine, zeznawała wczoraj siostra Madeleine i opowiadały o tym, jak strasznie przerażające dla nich jest ta, to nękanie przez Julię, ten kontakt. One nie wiedzą właściwie, co może się dalej wydarzyć i to chyba o to chodzi, do, do czego, do czego oskarżona może się posunąć. Natomiast takim szokującym momentem podczas tego procesu było to, że w momencie, kiedy zeznawała pani McCann, czyli matka Madeleine, Julia W. po prostu zaczęła płakać i no, krzyczała do, do niej, dlaczego mi to robisz, dlaczego mi to robisz, czyli tak jakby potwierdza to, że ona nie uznaje tych wyników badań D N A i dalej wierzy z jakiegoś powodu, że jest zaginioną Madeleine. Sprawa się toczy dalej przed sądem koronnym w Leicester. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Przypominam również, że Julia W. nie jest oskarżona o, czy ten proces nie dotyczy tego, czy ona jest, czy nie jest zaginioną Madeleine, tylko proces jest o nękanie McCannów i oskarżono, współoskarżoną jest Karen Sprague. Także ciekawa jestem, jak to się, jak to się zakończy. Proces nadal trwa, na, nawet dzisiaj. No i ostatnia nasza wiadomość, ostatnia nasza wiadomość, bo same problemy, same duże problemy w Wielkiej Brytanii. No i jak myślicie, znalazło się na to wszystko rozwiązanie? Znalazło się wszystko rozwiązanie, ponieważ wczoraj czy przedwczoraj zaczęła się czterotygodniowa konsultacja dotycząca tego, jakby tu zrobić, żeby ułatwić życie pubom, żeby można było łatwiej zakładać pub, łatwiej prowadzić pub, ale przede wszystkim dłużej w tym pub, pubie pić. Czyli podczas tej czterotygodniowej konsultacji właściciele pubów będą mogli złożyć zeznania i przedstawić swoje argumenty co do tego właśnie, jak długo powinny być otwarte puby. I <laughs> założenie jest takie, że można, plany są zredukowania jakiejś takiej papierologii dotyczącej licencji, zlikwidowanie a właściwie przedłużenie tego, tej ulgi za business rates, czyli za, za ten taki podatek biznesowy od wynajmu nieruchomości dla pubów, ale również wydłużenie godzin opera, operowania pubów, czyli go, dłużej będzie po prostu można pić w pubie. No i zobaczymy, jak to się skończy, ale nie wiem dlaczego. Oczywiście ratowanie pubów, które jak Keir Starmer powiedział, są bijącym sercem naszych społeczności, a jeżeli społeczność sobie dobrze radzi, to my wszyscy sobie dobrze radzimy. Nie wiem, czy akurat przedłużenie godzin, żeby można dłużej pić w pubie, jest rozwiązaniem na to, ale rzeczywiście puby mają problem, zamykają się i bardzo ciężko jest utrzymać ten biznes. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Być może jakieś ulgi dla pubów będą, wtedy będzie można albo taniej, albo dłużej napić się w pubie piwka. Dobra, to to słuchajcie, to wszystko. Macie cały zrzut informacji, wszystkie najnowsze wiadomości, wszystkie najważniejsze wiadomości z całego tygodnia. Dlatego kończę. Życzę Wam wszystkiego dobrego na weekend. Mam nadzieję, że będzie trochę słońca. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie, pa.